5 października do Moskwy poleciał Churchill i Eden. Jednym z tematów, które poruszyli brytyjscy politycy, była sprawa Polski. Do Moskwy zaproszono również przedstawicieli władz polskich na obczyźnie. Tak jak poprzednio poleciał Mikołajczyk, Grabski i Romer. Przybyli również przedstawiciele PKWN-u i KRN-u, Krajowej Rady Narodowej. Bierut, Osóbka Morawski, Żymierski. Rozmowy rozpoczęły się 13 października. Stalin nie chciał żadnych kompromisów, a Churchill naciskał na Mikołajczyka, że jeżeli zgodzi się na fuzję rządu polskiego z PKWN-em, to on postara się, aby w tym nowym rządzie 60% stanowisk mieli działacze niepodległościowi. Naciskany Mikołajczyk był skłonny do przyjęcia linii Curzona z Lwowem, ale nie jako linii granicznej, ale jako linii demarkacyjnej. Rozmowy prowadzone przez Mikołajczyka z Bierutem również nie przyniosły jakichś rozstrzygnięć. Mikołajczyk wraca do Londynu. Brytyjczycy w dalszym ciągu naciskają na Mikołajczyka, aby ustąpił, aby zgodził się na żądania sowieckie. 15 listopada na posiedzeniu Rady Narodowej zgłoszono poparty przez przedstawicieli Polskiej Partii Socjalistycznej i Stronnictwa Narodowego wniosek o wotum nieufności dla Stanisława Grabskiego, który stał na czele Rady i był zwolennikiem linii Mikołajczyka. Mimo że wniosku nie uchwalono, Grabski udał się na kilkudniowy urlop, a jego obowiązki przejął Bronisław Skalak z Polskiej Partii Socjalistycznej. Mikołajczyk widzi, że napotyka na silny opór, zwołuje tzw. Komitet Koordynacyjny. W jego skład wchodzili Kwapiński, Popiel, Seyda. Przychodzi na to spotkanie z Romerem i pyta przybyłych, czy godzą się na to, aby się zgodzić na linię Curzona z zastrzeżeniem, że będziemy zabiegać o to, aby Lwów został przyłączony do Polski. I jeżeli Stalin by się zgodził na taką zmianę, rząd polski zaakceptowałby linię Curzona z Lwowem jako wschodnią granicę Polski. I tu się okazało, że zarówno Kwapiński, Popiel, jak i Seyda są przeciwko. Uważali bowiem, że takie stanowisko byłoby odczytane jako dobrowolna rezygnacja rządu polskiego z reszty ziem wschodnich, szczególnie z Wileńszczyzny. Mikołajczyk nagle dyskusję przerwał pod pretekstem, że nie może się spóźnić na spotkanie z Harrimanem. Kwapiński, Popiel i Seyda byli przekonani, że spotkanie będzie kontynuowane, jednak nic takiego nie miało miejsca. Następnego dnia, 24 listopada, Mikołajczyk udał się do prezydenta Raczkiewicza i złożył mu pismo rezygnujące, oświadczając, że w trakcie wczorajszej dyskusji w Komitecie Koordynacyjnym zarysował się konflikt między nim a większością rządu i że w tych warunkach nie widzi dalszej możliwości sprawowania funkcji premiera. Prezydent dymisję przyjął. Historyk Władysław Pobóg-Malinowski tak tłumaczy decyzję Mikołajczyka. Cytuję. Tak nagłej dymisji Mikołajczyka nie można traktować jako kapitulacji przed większością rządu. Była to bowiem większość zalękniona, bezradna i nieporadna. Miała odwagę dać wyraz swoim obawom i zastrzeżeniom, ale nigdy nie mogła się zdobyć na otwarte stwierdzenie, że stanowczo odmawia swej zgody na linię postępowania premiera. Wszystko natomiast przemawia za tym, iż nagła decyzja dymisyjna Mikołajczyka była zabiegiem o zabarwieniu terrorystycznym. Bo Mikołajczyk w ciągu tych paru tygodni po powrocie z Moskwy kilkakrotnie groził dymisją. Groźbę łącząc z ostrzeżeniami przed niebezpieczeństwem następstw. Sądził niechybnie, że takimi groźbami, karmiąc zalęknioną i niepewną większość, zmusi ją do zgody na swoje koncepcje. Liczył, że nikt nie zechce wziąć na siebie ani ciężaru spadku po nim, ani odpowiedzialności za dalszy bieg spraw. Pewny był, iż wszystko skończy się skierowanym doń apelem i naleganiem, by nie odchodził, by został przy sterze spraw. Liczył niechybnie, że w tym wypadku zdoła zmusić większość do zgody na jego linię dalszego postępowania. Nie wiemy, czy rzeczywiście taka była kalkulacja Stanisława Mikołajczyka. Jeżeli taka była, to Stanisław Mikołajczyk się przeliczył. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.